Podczas gorących dni żniwnych sprawdziła się praca setek tysięcy ludzi. Jej wyniki są wymierne. Pola Państwowego Gospodarstwa w Lubanowie. Jeszcze nigdy w przeszłości nie udało się pracy tych wielkich maszyn zorganizować tak dobrze. Psuły się rzadziej, naprawiano je szybciej, sprzyjała pogoda. Nie wszędzie dojeżdżały kombajny. Najwięcej zbóż ścięły i związały snopowiązałki. Żniwa były trudne, bo wszystko dojrzewało naraz. Spora część zbóż była powalona. Tam, gdzie maszyny utykały, trzeba było machać kosą, żeby nic się nie zmarnowało. Nowe ziarno siewne. Odmiany pszenicy i owsa, które powstają również w stacji hodowli roślin w Polanowicach. Inaczej zbiera się tu z pól doświadczalnych. Każda wiązka ma swoją metrykę, rodowód, który przyda się w dalszym doskonaleniu odmiany. Bez sojuszu rolnictwa z nauką, bez solidnej roboty ludzi w białych kitlach postęp na polach byłby niemożliwy. W Minikowie uważa się, że kwiaty poprawiają nastrój krasul. Na wsi zaczyna brakować rąk do pracy. Trzeba się zdecydować na pełną mechanizację hodowli. Zmienia się sposób dojenia, zmienia sposób karmienia. Krowom zmiany te nie przeszkadzają, czują się dobrze, byle żłoby były zawsze pełne. Mamy wiele mleka, ale zanim trafi do sklepów, odbywa wędrówkę przez filtry i chłodnie. Mleczarnia w Kolnie jest jedną z najnowszych na Białostocczyźnie. Mleko w proszku i masło powstają przemysłowo. Białostockie dostarcza produktów mleczarskich pierwszej jakości. Aby nic się nie zmarnowało, przyspieszono inwestycje w przemyśle spożywczym. Kronika poleca ser podlaski. Próbowaliśmy, znakomity. Prawdziwe rekordy ustanowiono w hodowli świń. Przybyło ich na Białostocczyźnie 20%. Przemysłowy tucz na fermie. Świnie mimo swej reputacji uwielbiają czystość i byle czego nie jedzą. Na dawne sposoby budowania nie ma czasu i chętnych, a więc prefabrykaty, przemysłowe metody. Marzy się nam fabryka wsi, w której domy mieszkalne i budynki gospodarskie będą schodziły z taśmy jak fiaty. Polskie rolnictwo śpieszy się, nie przyjmuje byle czego. Wiedzą o tym w Dobrzyniu.
Nie sezon może na nowalijki, ale przypomnijmy, że z podwarszawskiego Mysiadła trafiają na nasz stół witaminy. Pracują tu ludzie, których życie upływa wśród kwiatów, co wcale nie znaczy, że usłane jest kwiatami. Gerbery w kolorze to jednak zupełnie co innego. Rozlewiska i bagna Wizny, 200 tysięcy hektarów wody, która później trafi do Biebrzy i Narwi. Krajobraz, który cieszy naturalnym pięknem. Są tu miejsca, gdzie tylko od czasu do czasu zabłąka się jakiś wędkarz, a poza tym cisza i spokój. Ale jak długo jeszcze? Gospodarze Białostocczyzny od paru lat myślą o lepszym użytkowaniu tych terenów. Zabrano się za osuszenie bagien, regulowanie strumieni i rzek, drenowanie łąk. Zatrudniono ciężkie maszyny. Koszt tych robót jest zresztą niemały. Są już wyniki. Rośnie tu trawa najprzedniejszego, chciałoby się powiedzieć, delikatesowego gatunku. Sprzątnięta przy pomocy kombajnów trawa w kombinacie łąkarskim Wizna zamienia się w susz podobno lepszy od siana, ale też i droższy. To były kiedyś ziemie, na których krowa utonęłaby w mgnieniu oka. Dzisiaj jest tu tyle trawy, że krowy nie nadążają z konsumpcją. Pod tymi dachami znajdą się bukaty, które znamy jedynie w postaci wołowiny ekstra. Zatrzymaliśmy się dłużej na białostockich polach i łąkach, bo tu rolnictwo znaczy dynamika. Między innymi dzięki takim jak Tadeusz Wiśniewski z Mazurek koło Augustowa. Posiada 9 hektarów, dorobił się dobrej opinii jako gospodarz. Starościna Dożynek Wiera Martynowicz od 15 lat pracuje w PGR Gołdap. Jej mąż jest tam traktorzystą, gospodaruje na 7 tysiącach hektarów. Starosta Jan Jabłonowski ze wsi Jabłonowo. Wraz z córką, synem i żoną zdobył rzetelną pracą tytuł mistrza produkcji rolnej na konkursie Wieś Białostocka Gospodarna i Kulturalna. Jego porad słuchają w województwie.
W przeddzień dożynek odwiedzili starościnę i starostę przywódcy naszego kraju. Witano ich serdecznie. Nowa polityka rolna partii i rządu konfrontowana z życiem daje doskonałe wyniki. Do dożynek szykowała się cała Białostocczyzna, która po raz pierwszy gościła święto plonów. Województwo uwierzyło we własne siły. Wieś Sztabin. Rolnicy cenią sobie i korzystają z bezpłatnej opieki lekarskiej. W takich sytuacjach trzeba się okazać mężczyzną. W Pisanicy ogłoszono konkurs na najpiękniejszy ogródek. Kotek nie zrozumiał jego sensu, ale ludzie dokonywali cudów. Oto co wyrosło przed domami. Jeżeli słowa tonąć w kwiatach coś oznaczają, to chyba to właśnie. Nadszedł już czas na orki, wykopki, nowe siewy. Przydadzą się nawozy, które wraz z maszynami stanowią daninę przemysłu na rzecz rolnictwa. Pomiędzy postępem w rolnictwie a poziomem życia naszego narodu istnieje ścisły związek. Pokazaliśmy wieś, do jakiej dążymy. Musieliśmy często wybiegać w przyszłość, bo przecież nie starcza kombajnów, traktorów, maszyn. Odrabiamy dopiero zaległości. Takich bizonów trzeba znacznie więcej.